Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Misiek z kanału NoToLecimy. Witam Was w kolejnym, ostatnim już dniu w Monachium. Godzina dziesiąta, śniadanko zjedzone, walizki spakowane, no i trzeba opuszczać hotel. Paula ma jeszcze swoje sprawy do załatwienia, a ja najprawdopodobniej udam się zobaczyć stadion Bayernu Monachium. Zobaczymy, czy uda się wejść do środka, ale bardziej interesuje mnie, jak on wygląda z zewnątrz. Potem, co będzie, to już czas pokaże. Ja niestety jeszcze Wam nie powiedziałem, powrót mam do Polski autobusem. dwanaście godzin, niestety żadnego fajnego połączenia lotniczego w jakiejś normalnej cenie nie było, więc będę wracał dwanaście godzin do Krakowa. No ale co zrobić? Przeżyję. Paula ma samolot, więc spokojnie. Jeżeli macie ochotę być ze mną, niestety kolejny odcinek tylko ze mną w dzisiejszym odcinku, no to serdecznie Was zapraszam. NoToLecimy! I jestem już przy metrze U trzy. Muszę zerknąć, jak się jedzie na stadion, bo nie patrzyłem, ale jest na pewno tam stacja metra, więc jakoś się dojedzie. I zobaczcie, jak płytkie jest metro. Normalnie oświetlenie jest światłem dziennym. Pamiętam Sankt Petersburg, tam po dziesięć minut się zjeżdżało w dół, tak głęboko jest położone metro. I jesteśmy tu, gdzie pineska czerwona, a jedziemy tu, gdzie piłka. Przesiadka z U trzy na U sześć. Czekamy ile tam? osiem minut. I wysiadłem na stacji. Co ciekawe, to metro wyjechało w pewnym momencie tak trzy cztery przystanki przed stadionem z podziemi i już jechało normalnie, tak jak S K M K w Trójmieście. No nic, kierujemy się teraz w stronę stadionu. I wysiadłem sobie jedną stację wcześniej przed stadionem, żeby zobaczyć, jak ludzie tutaj na obrzeżach Monachium żyją, i trafiłem od razu na takie budynki. Okazuje się, że dom, e, spokojnej starości. Takich domów jest kilka, budują się kolejne. E, jadłodalnie, sklepy, wszystko. Widać, że tutaj nie ma kultury takiej zajmowania się osobami starszymi na starość. No i trafiają sobie do takich ośrodków. Czy to dobre, czy nie, to już pozostawiam wam do oceny. Proszę bardzo, takich wysokich budynków jest kilka, tu buduje się kolejny, a wyburzają stare. I tak jak mówiłem, takie apartamenty i tu sobie starsi spędzają swoje ostatnie lata. I dochodzę powoli do stadionu i mijam właśnie salon B M W. Patrzcie, jaki długi. No skurczybyk ma <laughs> z kilometr i samochody stoją na raz, dwa, trzy, na czterech piętrach. Na dachu, wszędzie, no wszędzie nówki. Jaka to musi być sprzedaż tych samochodów, to jest po prostu jakieś szaleństwo. Dużo ich jeździ na ulicach, w ogóle dużo nowych aut jest w Monachium, przeróżnych marek. No zmieniają samochody dużo częściej niż w Polsce ludzie.
Jestem już bardzo blisko stadionu, widać go już tam w oddali. Przed stadionem parking taki na polu. Nie jest bardzo duży, więc wiele samochodów się tu nie zmieści, ale jest. Tutaj mamy jeszcze parking taki pod zadaszeniem. No i my kierujemy się w stronę stadionu. I tu, gdzie macie literkę U, to dojeżdża kolejka, którą jechałem. Mogłem tutaj sobie wysiąść, ale wysiadłem sobie przystanek wcześniej. Fajnie, że zobaczyłem, jak obrzeża Monachium żyją. Proszę bardzo, tutaj nawet wiatrak jest w mieście. No i lecimy na Allianz Arenę. Miałem tu pod stadion przyjechać wczoraj wieczorem, ale no wróciliśmy bardzo późno, byłem już padnięty i też nie wiedziałem, czy on na co dzień się świeci na te różne kolory, bo wiem, że na pewno jak są mecze czy imprezy, to on fajnie przybiera różne barwy, ale czy tak na co dzień, to nie. I zrezygnowałem, no bo w ogóle bym go nie zobaczył, jakby było ciemno. Jesteśmy już coraz bliżej, już prawie w całości widać stadion. A tutaj to rzeczywiście te wszystkie miejsca tutaj to są chyba parkingi, nie wiem tylko jak tu stawać, ale na tych balonach, czy jak to nazwać, białych są właśnie oznaczenia P dwa, P jeden, P trzy. Czym bliżej stadionu, tym niższa, niższa wartość, więc podejrzewam, że tutaj po prostu są jakoś ustawiane te samochody. No i jest Allianz Arena w całej okazałości. Nie spodziewałem się, że w tym roku będę miał okazję ją zobaczyć, a zawsze bardzo chciałem. Stadion nawet z bliska wydaje się bardzo czysty, bardzo schludny. Spodziewałem się, że może być to już troszkę przypruszone, no bo jednak on troszkę lat ma, ale nie, wygląda bardzo ładnie, pięknie lśni się w słońcu. No, bardzo ładny stadion. My też nie mamy się czego wstydzić, nasz narodowy wcale nie odbiega, a nawet nie wiem, czy nie jest ładniejszy. Tutaj mamy kasy, niedaleko stadionu, dwadzieścia cztery kasy, toalety, tutaj parking, no a tu główny obiekt. Tu, jak mówiłem, kasy, dwadzieścia kilka kas, więc no musi tu być tłoczno przed meczem, <laughs> bo wiele miejsca nie ma, żeby się ustawiać, ale podejrzewam, że większość osób teraz już kupuje po prostu bilety elektronicznie, a tu już stadion. I proszę bardzo, Allianz Arena w pełnej okazałości, wyszło piękne słońce, stadion wygląda wspaniale. Na co dzień jest to stadion Bayernu Monachium, ale tu swoje mecze rozgrywa też reprezentacja Niemiec. Jest to chyba najładniejszy stadion w Niemczech, jeżeli znacie ładniejszy, to napiszcie koniecznie w komentarzu. Wybudowany w dwa tysiące piątym roku, więc myślałem, że będzie bardziej nadgryziony zębem czasu, ale nie, jest bardzo, naprawdę bardzo ładny i bardzo czysty. Koszt budowy trzysta czterdzieści milionów euro. Przez kilka dobrych lat na tym właśnie stadionie nasza duma narodowa Robert Lewandowski rozgrywał mecze. Bardzo fajne miejsce miał pracy, trzeba przyznać. Jesteśmy już pod samiuśkim stadionem. Tu bramki wejściowe na mecze. Teraz są otwarte, więc podejdziemy sobie jeszcze bliżej stadionu.
I naprawdę z bliska wygląda to bardzo ciekawie, tak jakby ktoś balon ścisnął żyłką albo piłkę sznurkiem i efekt byłby taki sam. No bardzo cwanie to ktoś zrobił. Wygląda naprawdę bardzo ładnie. I udało mi się wejść na teren stadionu. No i tutaj wygląda to już tak dosyć surowo, powiem szczerze. Tam mamy w tle boisko i trybuny, no ale one wszędzie wyglądają podobnie. Tutaj jest tylko logo jedno wielkie Bayernu, wejścia na poszczególne sektory. Tutaj są jakieś pewnie sprzedawane podczas, mecza, podczas meczów yy, przekąski i napoje. Tutaj mamy wymalowane postacie, Robben, Müller. Idziemy dalej zobaczyć, jak to wygląda. Nie będę wchodził na stadion, bo bilet jest jakby łączony z Muzeum Bayernu Monachium. Mnie Bayern Monachium tak średnio interesuje. Jak ktoś jest fanem, to oczywiście pozycja obowiązkowa. W dwa tysiące czwartym roku bodajże byliśmy z rodzicami na Camp Nou i to było wydarzenie, no bo Barca, no to Barca. Byłem tak podjarany, ale wiem po prostu, jak to tu będzie wyglądać. Puchary, koszulki, trofea różnego rodzaju. No jak ktoś jest fanem Bayernu, no to oczywiście, ale jak ktoś nie jest, no to można sobie odpuścić. Bardziej mnie interesował, jak wygląda stadion z zewnątrz. I mamy na filmie, jak wygląda podświetlona Allianz Arena i ona zmienia kolory. No to musi wyglądać naprawdę pięknie. Tak wygląda stadion z góry, widzicie, nie trzeba mieć drona, wystarczy obejrzeć sobie film i ja wam ten film też pokazuję. Oczywiście jest też knajpka, można coś zjeść, wypić, więc nikt ani głodny, ani spragniony nie wyjdzie. Zobaczcie, jaka kolejka. I jeszcze informacyjnie dla zainteresowanych, bilet zwiedzanie muzeum dla dorosłych jedenaście euro, a dziewiętnaście euro zwiedzanie muzeum plus wejście na trybuny stadionu. Wyszedłem ze stadionu, powiem wam szczerze, że chętnie bym na ten stadion kiedyś przyjechał po prostu na mecz, może na mecz F C Bayernu z jakąś polską drużyną w Lidze Mistrzów, ale jeszcze fajniej by było, gdyby grała reprezentacja Niemiec z reprezentacją Polski i byśmy im tutaj dokopali. Ja wiem, że to są marzenia, ale marzenia się spełniają, pamiętajcie. I ostatni rzut oka w kierunku Allianz Areny. Naprawdę warto było przyjechać. A teraz kieruję się w stronę stacji, tym razem pojadę już tu spod samego stadionu, bo nóżki po dwóch dniach chodzenia już ledwo żyją. Idąc tu parkingiem przy stadionie, co pewien czas są takie zejścia i coś mi się wydaje, że to są zejścia na parking podziemny. I na całym tym placu tutaj jest parking podziemny. Miałoby to sens, jeżeli wiecie, napiszcie w komentarzu. I tak jak widzicie, jestem ponownie w centrum. Dostałem tajną misję na dzisiaj, muszę kupić jakąś drobną pamiątkę. Zawsze kupujemy sobie magnesy, więc dobrze by było, jakby jakiś fajny magnesik wpadł. Takich sklepów turystycznych poza ścisłym centrum nie ma, więc przyjechałem. Fajne są te taksóweczki, wszystkie w jednym kolorze, takiego kremu. Od razu widać, gdzie jest taksówka, rzucają się w oczy.
Mamy godzinę pierwszą, jak widzicie ludzi sporo, knajpki ciężko gdziekolwiek usiąść, sklepy pięknie funkcjonują, ludzie robią zakupy, a ja lecę w kierunku tam, gdzie byliśmy wczoraj na piwku, bo tam widzieliśmy fajne właśnie takie sklepy z pamiątkami. Magnesik udało się kupić i to całkiem fajny i mówię, skoczę sobie na piwko. Ale no zobaczcie, co tu się dzieje. Nie da się usiąść nigdzie. Na zewnątrz nie ma szans, a wewnątrz oni bardzo rzadko klimatyzację mają. Jest tak gorąco w tych piwiarniach, że po prostu nie da się wysiedzieć. No nic, nic nie poradzę. Po trzech dniach spędzonych w Monachium można jednak stwierdzić, że Monachium jest to bogate miasto. Jeśli się tak popatrzy na ludzi, szczególnie w ciągu dnia, no to widać, czym jeżdżą, jak się ubierają, gdzie się stołują. To naprawdę tutaj są chyba zarobki bardzo dobre. Nie widzę w ogóle połączenia międzykulturowego, biali chodzą z białymi, inni w swoich grupach, więc to marzenie o połączeniu jest nierealne. Jak dla mnie oczywiście. Bębki to śmigają tak jak u nas Corsy. Sporo jest takich droższych aut typu Lambo, Bentley. Może w Warszawie też jest, ale no tutaj tych aut takich premium typu B M W, Mercedes, Audi, no to u nas to tak jak Volkswagen, Opel czy, czy Toyota. Aut japońskich prawie w ogóle nie ma, jest troszkę Lexusów, ale oprócz tego same niemieckie auta, a już B M W to po prostu co piąty samochód to jest B M W. I doszliśmy pod wieżę telewizyjną tutaj w Olympiaparku i tam na górze jest restauracja obrotowa, podobna jak w Arce, w której byliśmy, więc super sprawa do dwudziestej trzeciej trzydzieści. Dzisiaj nie wiem, czy już damy radę wjechać, ale kolejnym razem punkt obowiązkowy, jak będziemy w Monachium. I znajdujemy się obecnie w Olympiapark München. Jest to park olimpijski w Monachium z zespołem różnych, y, obiektów sportowych, w których odbywały się zawody podczas letnich Igrzysk Olimpijskich w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Tu mamy te obiekty, to się ciągnie i ciągnie. Tutaj mamy tą wieżę. W, w dzisiejszych czasach wykorzystywane jest do różnych imprez, koncertów. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Nie wiem, czy tak to wyglądało w siedemdziesiątym drugim, ale podejrzewam, że wiele tutaj nie zmieniano. No to robiło wtedy wrażenie, bo i dzisiaj wygląda całkiem sympatycznie. Tu obok mamy wieżę i w ogóle ten teren cały Parku Olimpijskiego jest naprawdę bardzo, bardzo duży, fajne miejsce na spędzanie czasu, yy, na świeżym powietrzu.
I to jest fajny przykład, jak można wykorzystać miejsce, które kiedyś było areną sportu, teraz food trucki z jedzeniem, miejsce spotkań. Proszę bardzo, ludzie sobie siedzą na trawce. Tutaj hala, tutaj hala. No naprawdę teren jest bardzo, bardzo duży. Tu jak możemy zauważyć przez szybę jest basen i proszę bardzo, jest czynny, trampoliny, ludzie sobie skaczą. A tam za tym, podobno za, tą, za tym wzgórzem jest jeszcze jezioro. To zobaczymy, jak to wygląda. I tu mamy zbiornik wodny, o którym mówiłem. Fajnie troszkę, troszkę ochłody, bo naprawdę zrobiło się strasznie gorąco. Tutaj też pewnie były jakieś zawody podczas olimpiady. Kajakarstwo i tego typu sporty. I Maciej i Paulę, bo jej nie pokazałem. A tutaj już jesteśmy razem, skończyła już swoje zajęcia, swoją ciężką pracę.
Dzień dobry.
I teraz proszę bardzo, jak wszyscy to wszyscy.
Bo to jest Paula. O, Paula München.
Paulaner München, Paula z München wejdzie z takim widoczkiem, fajnie, słoneczko, wiaterek, troszkę wody, cudo. Jeszcze oczywiście precelek musiał wejść. No bardzo dobre mają tutaj precelki, szkoda, że nie ma masła, bo byłby jeszcze lepszy. Mniam, mniam. Trochę tych food trucków jest. Zobaczcie, gdzie to się kończy. pięćdziesiąt albo i lepiej. Ludzi też jest masa. Nie wiem, oni chyba mają tak dobrze, że pracować nie muszą. Zazdroszczę. W ogóle te tereny to przypominają tu trochę w Chorzowie Park Śląski. Też jest fajnie, można pochodzić, odpocząć sobie, coś zjeść. Obeszliśmy tutaj z drugiej strony te obiekty, mniejsze póki co. I zobaczcie, jaka kolejka, i zastanawialiśmy się, za czym kolejka ta stoi. A co się okazuje, będzie za parę godzin grany koncert Pink. Amerykańska gwiazda, amerykańska, amerykańska, już widzicie ambulanse i już kolejka stoi, bo pewnie każdy chce być jak najbliżej sceny. No to widzicie, życie się kręci. Terytorium tego parku jest naprawdę imponujące. Przeszliśmy już kawał, a on się ciągnie i ciągnie i ciągnie, a tu teraz jesteśmy pod głównym jakby obiektem zmagań olimpijskich, tu gdzie będzie koncert Pink. Niestety wszystko jest obstawione, więc nie da się nawet zajrzeć, ale widzicie tam dach stadionu, trybuny, no i już kolejki, bo koncert nie wiem o której, ale no najwięksi fani to lubią być ich dobrych kilka godzin przed. Jeszcze Paula doczytała przed chwilą, że ta wieża to została specjalnie zbudowana właśnie na igrzyska w siedemdziesiątym drugim roku. Ludzi z każdą chwilą zaczyna przybywać, już ciężko w ogóle przejść, więc jest to dla nas znak, że trzeba się powoli ewakuować. Jest i oficjalny sklep Pink. Oni to potrafią robić biznes. Od razu sklepik na kółkach.
I powoli zmykamy w stronę centrum. Ostatni rzut oka na wieżę. Tym razem już nie uda nam się wjechać, ale jest cel, żeby przyjechać do Monachium jeszcze kiedyś i wjechać sobie na tą wieżę. Ja mam o dwudziestej pierwszej trzydzieści autokar, będę się wlókł jak cygański tabor przez dwanaście godzin albo i więcej, ale na szczęście Paulka ma samolot, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia trzydzieści będzie w Krakowie i już będzie mogła się zająć naszym kotkiem. Jeszcze na koniec fajnie mamy przedstawione te tereny olimpijskie. Tutaj jest stadion, na którym będzie zaraz koncert, tu są te hale, pływalnia i jezioro, przy którym żeśmy siedzieli. No i teraz już możemy zrozumieć, skąd ten napływ ludzi. No taki tabun, to po prostu aż mi się wierzyć nie chciało, że on tutaj na co dzień jest. A to wszyscy ludzie suną na koncert Pink. I korki to domena nie tylko polskich miast, po prostu w każdym dużym mieście korki prędzej czy później się tworzą. No i niestety wszystko co dobre szybko się kończy. Pożegnalne piwko z Paulką. Ona zaraz leci jak człowiek na samolot. O, jeszcze wam pokażę, bo tylko ja, że piję. Paula też pije, ale te radlery są super. Naprawdę świetne piwko i świetne są te właśnie zakrętki, takie kapsle. No i kończąc myśl, Paula na samolot, a ja na autobus i będę jutro o tej porze w Krakowie. Nie no, żartuję, trochę krócej, ale dwanaście godzin przede mną. Autokarem to nie za bardzo nawet można piwko pić, no bo postojów też nie ma zbyt często. No i tu się rozstajemy. Paulka na lotnisko z walizeczką, z laptopikiem, czekamy na Deutsche Bahna, a ja lecę do centrum, bo ja wbrew pozorom wcześniej mam odjazd, a będę tylko dziesięć godzin później, więc nie jest tak źle.
Czekam na Deutsche Bahna.
To papa. Cześć. W pobliskim sklepie udało się zrobić jeszcze zapas smakołyków z Niemiec. Cała torba, po to mi tylko ta torba była, w tamtą stronę jechałem bez torby. I teraz już z plecakiem, z tą torbą, z saszetą wyglądam jak turysta ze Związku Radzieckiego. Podążam na dworzec, za godzinę odjazd autobusu. I tak siedzę sobie tutaj w oczekiwaniu na autobus i tak się zastanawiam, jak tu po trzech dniach spędzonych w Monachium podsumować wam to miasto. No i widać, że żyje się tu bogato, no ale nie wszystkim. Mieszanka kulturowa jest olbrzymia i podział kto jest kim w społeczeństwie widać bardzo, ale to bardzo dobrze. W knajpach czy sklepach w centrum ciężko tak naprawdę uświadczyć kogoś innego niż rodowity Niemiec, czy też turyści.
Co jeszcze? W oczy rzuca się też to, że jeździ bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo nowych aut, marek premium najczęściej. Porszawek jest tu jak u nas E czterdzieści sześć, E dziewięćdziesiąt, a B M to już naprawdę mam przesyt na następny rok. Podsumowując, jest to bardzo ładne, naprawdę bardzo ładne, duże, zadbane miasto z paroma wtopami, takimi jak na przykład dworzec kolejowy, który jest masakrą. I uważam, że fajnie tu żyć, mając sporo kasy. Inaczej to rewelacji nie ma. Najlepiej jednak, jeżeli <laughs> sami przyjedziecie, zobaczycie i wyciągniecie, i wyciągniecie wnioski. Uważam jednak, że warto tu przyjechać. Monachium jest naprawdę warte zobaczenia. Ciekawe, jak to będzie się jechało tym autokarem. Trochę się wkopałem, teraz to żałuję, ale no co zrobić? Podejrzewam, że będzie cały zapchany. Dobrze, że nocą to może jakoś się uśnie i jakoś <laughs> bezpiecznie dojedziemy do Krakowa. Jestem naprawdę zmęczony, widzicie to chyba po mnie, ale te trzy dni dały mi naprawdę bardzo mocno w kość. I zatrzymałem się jeszcze w McDonaldzie. Przed drogą trzeba coś przekąsić. McDonald jest pewną pozycją. Patrzcie, jaki mam przepiękny widok. Prawie jak w Kołobrzegu. sto pociągów naraz. No i szybka przekąska zjedzona i trzeba iść w stronę autobusu. Do odjazdu niecałe czterdzieści pięć minut, więc zaraz pewnie podjedzie i trzeba będzie się ładować. Życzcie mi powodzenia w tej męczarni, która pewnie będzie. Tyle godzin, co ja zrobiłem. Ostatni widok na Monachium, w tle pięknie zachodzące słońce nad Starym Miastem. Tutaj widok na dworzec główny. No nic, może jeszcze kiedyś tutaj wpadniemy. I stoi już autokar, chociaż nowy, to chociaż tyle. Ale powiem wam, że te dworce tutaj, ten dworzec autobusowy to jest jakaś masakra. Nie wiem, tutaj takiego prawdziwego Niemca w cudzysłowie się nie spotka i oni chyba o to nie dbają. Nawet strach tam wchodzić, szczerze powiem. Pokażę wam go tak na szybko z ciekawości. No dworzec jak dworzec, ale nic tu nie ma. Jedna tablica informacyjna po środku, trzeba przejść cały dworzec. Nie ma ani żadnych sklepów. Na górze parę jest, wszystko pozamykane o dziewiętnastej, dwudziestej. No to jest, powiem wam, że nasze dworce to jest jednak klasa. No i siedzę już w autobusie, póki co nie jest źle. Współtowarzysza nie ma, więc można wyciągnąć nogi. Trzeba korzystać. No nie wierzę, udało się zobaczyć Allianz Arenę podświetloną. Ale robi wrażenie. Patrzcie, Paula wyleciała pół godziny po mnie i za dwie minuty będzie lądowała w Krakowie. I dochodzi szósta rano, postój w Brnie. Spałem sobie całą noc, więc jest okej. No nic, jeszcze pięć godzin i jesteśmy na miejscu.
Jak się ma dwa miejsca, to nawet nie jest tak najgorzej. Można się tak wyciągnąć i jakoś się jedzie. No można powiedzieć, że jesteśmy już w Krakowie. Ostatni przystanek na Balicach i zaraz będziemy na dworcu w Krakowie. No i wreszcie w Krakowie wysiadłem właśnie, autokar jeszcze stoi, ludzie się wypakowują. No i teraz szybciutko jakąś taksóweczkę i trzeba lecieć do domku odpoczywać. Szczerze powiem, że nie jestem jakoś bardzo zmęczony tą drogą. Pospałem sobie w nocy, więc nie było źle. No ale mimo wszystko trzeba teraz długo odpoczywać. I jak widzicie, jestem już w domu. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem po przyjeździe, to była długa kąpiel. Potem zjadłem sobie pyszne śniadanko zrobione przez Paulkę, wypakowałem się, a teraz siadam, bo mimo wszystko nie chce mi się spać i będę zgrywał materiał. Jeżeli podobał Wam się wyjazd ze mną do Monachium, niestety Pauli było bardzo mało, to mimo wszystko zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, czy podoba Wam się Monachium. Było mi bardzo miło, trzymajcie się, do następnego wyjazdu, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!